Jak tego? Zabiłam go! Biorę go!
Wiesz.
O, na ciepło. O nie, nie to na ciepło, jak to na zimno.
Gorsecik.
<laughs>
Na ciepło, gorsecik.
Kurwa, fuck. Kurwa, no nie, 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 nie!
Czekaj.
O Boże.
Przeżyłaś? Super.
No, przeżyłam.
Ten dynamit zrobił robotę.
<laughs> No ale tam się cim, cim, cim jest. Cim, cim, cim.
Cim, ci, rim, cim.
Cim, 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 tam jest.
Kurwa, jesteś dorosła czy jesteś dzieckiem?
No bo nie wiem, przy obcym mam mówić.
Taka jest zasada, że jeżeli to robisz i jesteś w stanie o tym mówić, to okej, ale jeżeli to robisz i nie jesteś w stanie o tym mówić, to nie powinnaś tego robić.
Ruchają się tam, Boże Święty. Nie. Ogólnie ja nie lubię Arabów, ogólnie z kształtu. Ja właśnie lubię takie bardziej...
Rasistka.
Znaczy, nie rasistka.
<laughs> Mówisz, nie lubię Arabów.
No ale chodzi mi o konie.
Wiem.
Dobra, idziemy. Ło! <laughs>
Na przykład gdyby Sasha Grey oferowała ci przygodę na jeden wieczór, to byś wzięła czy nie wzięła?
Ale co przygodę?
Przygodę na jeden wieczór.
Mogłabym.
Co? Masz jakąś kartę?
Co? Co?
Muszę zdjąć słuchawki.
Nie wiem, coś mama do mnie mówiła, ale zasłoniłam mikrofon, nie wiem, czy słyszałeś, coś słyszałeś, czy nie?
Tak, słyszałem. Co?
<laughs>
Wydarła mi się do mikrofonu, po czym zakryłem mikrofonu off.
Przepraszam.
Wszystko w porządku.
No ale specjalnie zakryłam mikrofon, żeby nie drzeć się. No jedź, kurna, koniu.
Zniknął przez mapping. Tutaj tego nie było. Ty niczego nie widziałaś.
Dobrze. O!
Wilki.
A!
Ale mówię o książkach.
A, książka.
<laughs> A, książki. Jak to zabrzmiało?
<laughs>
<laughs> Jak to zabrzmiało? A, książki, co to jest? Co ty wiesz o życiu? Ty książki czytasz. <laughs>
Nie, też czytam, czytałam książki w sumie.
Opakowania na paczkach fajek się nie liczą.
<laughs> Czytałam książki. Mam nawet tutaj już zakurzoną, przeczytaną książkę. Kurwa, znowu chyba do kogoś innego. Czemu ktoś mi zwłoki niesie?
To twoje zwłoki.
Na zatoki najlepsze zwłoki.
Patrz, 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 patrz.
<laughs>
Czekaj, kurwa, zorientował się, że coś tu nie gra.
To jest kibel.
Kibel na zapleczu.
No jest tu kibel. Ja stoję na kiblu.
Ja usłyszałem, jest tu kibel?
<laughs>
Kibel na zapleczu, no kurwa. Czego?
No nie, tutaj jest kibel. <laughs> Ja.
Je. Mała drobna. Bo usłyszałem tylko część tej wypowiedzi.
Ktoś mi uwiera w gardle.
To nie kłak.
To co to?
Chociaż zależy to od twojego faceta.
Przestań!
Nie wiem, o czym pomyślałaś, ale okej, mi chodziło o to, co jadłaś na kolację. Hello? Nie wiem.
No idę właśnie, dajcie jakieś brudne. Ale pójdziesz?
Nie.
Co to był? Kur...
Co ty robisz?
Kurwa nie. Czekaj, zatrzymam nagranie. Halo, pobudka.
O fuck! Już! Gdzieś tu jest, tu jest. Kurde, nie... Ja pierdolę. A! Ty! No weź, bo zasłaniasz! Umieram! No nie strzelaj już, ja postrzelam!
Nie umieraj.
Jak ty jedziesz?
Szarżujemy ich.
Popsujesz to! <laughs> Nie! Bo popsujesz! No daj mi tę lejcę już! Daj mi woźnicę! Daj mi...
Masz. Daj mi!
<laughs>
Daj mi! Daj mi!
Dlaczego tak trzęsie?
Trochę koło się uszkodziło. No ej, no koło jest uszkodzone.
No Jezu, ja tam...
Ty je uszkodziłeś, bo...
Ja tam bez jednego koła jechałem i nie było problemu.
Może być problem przez wodę. Zepsułeś mi koło!
Kurwa, trzydzieści lat jeździłem powozami ze sw- swoimi dowozami i nigdy nic się nie stało. Ta od razu, daj mi, bo zepsujesz, daj mi, bo zepsujesz.
No bo zepsułeś koło! Co ty odpierdalasz tam? Jej! Odblokowałam koń. Ja muszę iść do stajni. Co ty robisz? Nie! No nie, proszę, nie! Nie! Ej, co mnie widzę twojego wozu?
Ja jeszcze trochę jestem nawalony.
No teraz widzę. Koniu, uspokój się! Kurde no.
Piłeś, nie jedź. Nie pi- nie jedziesz, napij się.
A, no, jeszcze się... Nie.
Boże, ciężko się prowadzi na rauszu. Nie, nie poobijałaś sobie kobiecych atrybutów?
<laughs> Trochę kolano.
Ty, wóz mi ściąga. Włos mi ściąga na lewo. Masz obtarte kolana?
Tak.
Okej. Gratuluję twojemu facetowi.
Ej, bimber trochę wylałeś.
Nie wylałem nic. Ja nic nie rozlałem od dwudziestu lat, chleję.
Ej!
<laughs> Kurwa, to nie, nie jest łatwe. Na rauszu prowadzić, kurwa. Boję się puścić na automacie, bo nie wiadomo, gdzie my pojedziemy. Kurwa, to... Kurwa, jaki boję... Kto to jest pijany? Ja czy konie, kurwa.
Nie przyspieszaj może. <laughs>
No musimy trochę przyspieszyć, bo jedziemy stanowczo za wolno. Trzymajcie się drogi, konie, błagam, kurwa.
Śmiesznie jedziesz.
<laughs> Ja to one prowadzą.
To ty je prowadzisz.
Dawałaś im coś, bimbro, jak żeśmy chlali? Gościu, uciekaj, bo to kurwa nie jest łatwo. No kurwa, poważnie, te konie. Ja to kurwa jak chcą.